Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Kana i lecimy sobie w WaterPark Simulator. Moi drodzy, na wstępie oczywiście zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie. Jeśli macie chęć, a mam nadzieję, że macie, zostawcie koniecznie podbicie filmu. I dziękuję moim cudownym wspierającym za wspieranie kanału. Pamiętajcie, że wy macie odcinki wcześniej. Moi drodzy, lecimy sobie, może otworzy... Uuu, ale brudno. A, ale brudno. <laughs> Jejku. Dobra, wiecie co, ja wezmę ten chlor. Ja sobie go kupię. O Jezu. <laughs> Co tu się dzieje już od samego początku? Od samego początku, co tu się wyprawia? Okej, tutaj wrzucimy ten chlor. I zobaczmy, czy jeszcze gdzieś... O, tutaj. Proszę uprzejmie. Dobra, to tak, tutaj mamy chlorek wrzucony. I co? Chyba będę musiała tutaj chyba coś ponaprawiać. Czy nie? No nic, przejdźmy się. No oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak, także sobie ponaprawiajmy tutaj te nasze cudowne sprzęty. <laughs> A tutaj nie. Dobra, tu, tu. Ej, no przecież używali. Używali i co? I nie, nie trzeba. No dobra. No dobra, czyli coś tam sobie ogarniałam ostatnio. Dobra. Ile mamy? 8 koła, 8000 mamy. Aha, i mamy te teraz bilety sprzedać. To wiecie co? To może sobie otwórzmy już, a ja sobie będę w trakcie tutaj naprawiać, kupować i tak dalej, i tak dalej. A nam niech tutaj to wszystko działa. Dobra. No i co? No i lecimy z naszą giereczką cudowną. Uwielbiam tą grę, uwielbiam. Ona jest dla mnie cudowna, po prostu najlepsza. <laughs> Ja chyba w żadną grę jeszcze... Znaczy nie, no nie, to byłoby kłamstwo. Bo w niejedną grę się tak zagrałam, ale aktualnie to ta jest moim must have'em. Naprawdę uwielbiam to grać. Dobra. Okej, okej, okej. Także no w tą sobie troszeczkę pogramy, to na pewno. O, kolejny punkcik, fajnie. Dobra. Co tutaj jeszcze? To się naprawia? Też, dobra. Okej, okej. Naprawmy. Mhm. 7 biletów sprzedanych. Dobra, fajnie. Dobra, fajnie. Tutaj. O Jezu, jaki syf. Mhm. No dobra, to tutaj musimy to sobie też posprzątać. Jak widzicie. O. Dobra, dobra. Tu nic, nic, nic. Tutaj też nic. Okej.
O, myślałam, że panią tutaj... Na szczęście nie. Na szczęście nie. Dobra, tutaj to mamy. Mhm. Tu jest git, tu jest git. Właśnie się zastanawiałam, kiedy ja w końcu ogarnę te rzeczy związane z tymi brudnymi basenami, w sensie z tym chlorem, po prostu to mi szło bardzo opornie, ale w końcu się udało, także się cieszę bardzo z tego powodu. Dobra, to byśmy mieli. Okej, tu jest czysto, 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 no to nic, no to jest jakiś tam brud. Lećmy sobie tutaj dokupić te rzeczy, co mamy, co są dla nas potrzebne bardzo. Także kupmy sobie lemoniadę i kupmy sobie może to na razie. Okej, lecimy, wracamy, wracamy, moi drodzy. <laughs> Dobra. Okej, dzień dobry, witam serdecznie. Lemoniadka z tym i z tym, proszę uprzejmie. Diabły tam chodzą z lodem. Trzymaj. Trzymaj, gościu. Trzymaj. Och, kurczę, blaszka, dobra. Okej, to mamy już ogarnięte. Tutaj sobie dokupmy. W sensie dorzućmy. Pani chce z lodem. Oj, i muszę cytrynki? Mam tu cytrynki? Nie mam tu cytryn. Dobra. <gasps> Kasiura przyda się. Dobra. Okej, no to ja lecę po cytrynę i po hot dogi. Chociaż hot dogów tam było. Ale dobra, ale wezmę od razu. Dobra, to byśmy mieli. Boże, ile ludzi, ja cię kręcę. Dobra, fajnie. Fajnie, fajnie. Cytrynki i hot dogów mamy dość. Tylko teraz tak tym się rzuca. Widzicie, ja sobie, wiecie, w ostatnim odcinku właśnie wam mówiłam, że ja muszę sobie naprawdę wszystko przypominać, bo ja zapomniałam, jak tutaj się grało. Dobra. Okej. I to sobie zmyjmy. Tutaj też kuźde, ktoś mi tutaj ubalił to. Dobra. Okej. O, ej, no szybcy są naprawdę z tym. Dobra, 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 dobra. 45 biletów już, 46, 47. Ja cię kręcę. Szybko to idzie. Dobra, posprzątajmy. Okej, to mamy czysto, czysto. Kolejnego punkta zdobyliśmy. Aha, właśnie, bo ja tam zapominam chodzić do tych, wiecie, jacuzzi. O nie. Dobra, to tutaj.
Oho. Tu sobie to sprzątnijmy. Dobra, to byśmy mieli zrobione. Fajnie, dobra. 8 punktów, no to będzie trzeba coś nowego sobie tutaj wziąć. Aha. Serwis? Okej, 25 stopni. Mhm. Dobra, o to chodziło. To fajnie, że to się pojawia. Ja tak nie zwróciłam chyba wcześniej uwagi, tak mi się wydaje. Na to. Oj, oj, oj. Oj, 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 dobra. I lecę tutaj z cytrynką, proszę bardzo. Pan chce z sam. Mhm. Musztardą trzymaj. Okej, dobra, no to jakoś to idzie. Mam 11 tysięcy. Sorry. Ja takich przewracam nieładnie. Mhm. Jezu, ile ludzi. Ja cię kręcę. No to pięknie to pójdzie, pięknie. Okej. Oj, sorry. Oj, sorry. A jak coś się tam płeć zmienia? Boże, ja muszę wykupić? A, dobra, nieważne. Teraz <laughs> widok chcę zmienić. Nie tak. O. Dobra, chodźmy tutaj, zobaczmy, jak to wygląda. Atrakcje. Za 7. Mhm. Może te baseny? A park? A tutaj co mamy? <laughs> Baseballa. Ojejku. Dobra, wezmę sobie to. Mamy 3 punkty. To możemy sobie wziąć, bo to jest za kasę, to jest za kasę i to jest za kasę, to sobie możemy wziąć. Dobra. Tutaj, no nic nie mogę. Atrakcje, nic nie mogę. Dobra, no nic, czyli mamy kolejne miejsce. Zaraz pójdę sprawdzić. Okej, z lodem, proszę bardzo. A ty z czym chcesz? Też. Cześć. Z musztardką, proszę bardzo, z musztardką. Okej, no i aha, tutaj. Patrzcie, tu poszło to rozszerzenie. Ja cię kręcę. No to dobra, no to rozwalmy. Tutaj posprzątajmy sobie. I tu, i tu, i tu, i tu. Dobra. Okej. Tutaj też. No, to sprzątanie to jest takie, wiecie, no kurczę, zawsze to trzeba tutaj ogarniać. No.
A to trochę czasu zajmuje. No ale dobra, zrobimy sobie to. A to może bym zostawiła w takim razie. Nie wiem, kurczę, bo to nam nie wchodzi niestety do tych ozdób, nie? Jak tutaj coś jest. Najwyżej się usunie. Pewnie tak. Pewnie to usunę. Okej, nasza Zoe jeszcze pracuje, także dobrze. Bo 90 mamy sprzedanych, 91 ticketów, biletów. To za niedługo sobie to zadanko już będziemy mieli skończone. Także rewelacja, bardzo się z tego powodu cieszę. Dobra, tutaj jeszcze sobie rozwalmy to. Mamy kolejny punkcik, rewelacja. Dobra, lecimy sobie dalej. I tu, i tu. Czyli co, jak te ulotki sobie rozdawaliśmy, to one już tam zostają wywieszone? Czy to tak będzie, wiecie, będą znikać? No bo na to wychodzi, że nie znikają, bo ja ich przez chwilę, wiecie, nie dodawałam. Dobra. Chodźmy tutaj. Oj, Zoe jest na przerwie. Niedobrze. <laughs> Niedobrze, a dwa bilety tylko. A która jest godzina 4. No nic, może da radę. No i widzicie, tutaj mi się to nie zmniejsza, czyli to w ogóle nie wchodzi w grę. Jeśli chodzi o ozdoby, żeby nam to coś w ogóle tutaj działało. Także sobie warto to usunąć, postawić na nowo coś fajnego, ciekawego. Ja jeszcze tak nie stawiałam tych ozdób, sami widzicie. Na razie stawiam wszystko inne. Także powoli sobie to będziemy też ogarniać, ale to dopiero jak gdzieś tam sobie z tym levelem poradzimy. I będziemy mieli tego troszkę więcej. Dobra. I przy okazji nam tutaj punkty wlatują, także spoko, fajnie. Dobra, tutaj to porozwalajmy, tutaj też. Tam ogólnie bilety nam chyba będą skakiwać, no bo z automatów, nie? Tak mi się wydaje. Także też w sumie w porządku. Za chwilkę będziemy mieli zrobione to wyzwanko. Zobaczymy, jakie będzie kolejne. Jestem bardzo ciekawa. Bo tutaj o 4,5 gwiazdki walczymy. Także no zobaczymy, zobaczymy. Dobra. Tutaj mamy, tutaj mamy. Oj. Mhm. Kolejny punkcik na koncie. Okej, dobra, jeszcze tutaj. No i wypadałoby tą podłogę sobie tutaj ogarnąć. Dobra. Ojeju, ile ludzi się topi. O, no i padają. No cóż, nie każdego jesteśmy w stanie uratować. Co, koszy mam chyba za mało w takim razie, nie? Okej. Boże, co tu się wyprawia? Nie to, to. Okej, to sobie umyjemy. I tak, tutaj mamy kolejne... Przepraszam. Kolejne zadania.
Także będziemy sobie działać. Ojejku, jejku. Trzymaj. I ty co chcesz? Też to samo. Dobra. Ups. <laughs> Ups. Trzymaj. I kolejna pani. Ej, no. Szybciej. Ruchy. Nie mam czasu. Ketchup. Trzymaj. Dobra. Okej, dobra. Hot dogi, hot dogi. No jeszcze są. Jeszcze jest coś tam. Dobra. Coś tam jeszcze jest. Sorry. Ale no ogólnie jest, powiem wam, jest co robić tutaj. Jest co robić, no coraz więcej rzeczy do zrobienia. Dobra, biegnę. Biegnę, biegnę, biegnę. To sobie kupimy i tutaj, oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Dobra, lecę. Lecę. I jestem ciekawa, czy nazbieram sobie tutaj jakichś pieniążków znowu. Tutaj też będzie brakować, tak. Okej. Z lodem trzymaj. Ty chcesz to i to. Proszę uprzejmie. Proszę uprzejmie. O, koniec dnia. Dobra. No to moi drodzy, będziemy tutaj sprzątać. <laughs> Sprzątać i sprzątać i sprzątać. Właśnie nie wiem, czy teraz nie zacznę nowego dnia. Złaś. Nowego dnia, kurczę. No zastanawiam się właśnie, bo nie pamiętam, jak to jest, czy te rzeczy mi znikają, jak zacznę nowy dzień? Chyba nie. Skoro syf nie znika, to chyba to tym bardziej. Dobra, no nic, zrobimy sobie obchód. Ja sobie te rzeczy pozbieram, bo właśnie nie jestem pewna, jak to z tym jest. Dobra. Obejdziemy sobie całość. O, tutaj proszę bardzo. 4 na 15 tych pieniążków, tych banknotów. No to jeszcze troszeczkę jest do pozbierania. Okej, o Jezu, jaki syf. Dramat. <laughs> Dramat po prostu, co to się wyprawia, nie? Okej, to byśmy mieli... Bożenko. <laughs> Jezu, jak wcześniej mówiłam, kurczę, nie mamy syfu, nie mamy syfu i w ogóle, i w szczególe teraz jest taki syf, że to się w głowie nie mieści. Mhm. Dobra, zacznijmy sobie nowy dzień, żeby mi gościu też tutaj sprzątał. Zacznijmy sobie, okej. I do roboty. Do sprzątania, bo jest po prostu masakra jakaś. Wezmę te chlory. Całe chlory, chlory. Mhm. To i to. No niech pojedzie. <laughs> Lewo, prawo, lewo. Okej.
Oj, chloru mi nie starczy. A, muszę mieć woreczki. Dobra, on też chyba coś tam posprząta, nie? <laughs> Niech szoruje. Tutaj ponaprawiam, pomyję to, co trzeba. Okej, dobra. Tu jest okej. Tutaj co? Tu nie korzystaliście z tego, czy co? O, i tutaj chlor by się przydał, ewidentnie. Dobra. Okej, i lecimy dalej. Szkoda, że właśnie nie ma tutaj wyznacznika z tymi naprawami też. No ale nie można mieć wszystkiego. Najwyraźniej. Dobra. Lecimy sobie tutaj. Jestem bardzo ciekawa właśnie kolejnych tutaj basenów. O, dobra, tu mamy zrobione, to zrobione, to zrobione i to zrobione. I tutaj, a właśnie, bo ja tej maszyny chyba nie naprawiałam. Właśnie, dobra. Śmiećki. Dobra, dobra, lecimy dalej. Fu. Chyba mam za mało koszy, nie? Chyba mam za mało koszy. No, trudno. A to wysprzątać. Dobra, ja po prostu to pootwieram. Nie będę tak biegać też po ten chlor. To trochę czasu zajmuje. Dobra, tutaj te śmieci. Posprzątajmy, umyjmy to w takim razie już tak przy okazji. I wyjdźmy. Okej, dobra. Lecimy dalej. Tu nie trzeba sprzątać? Ojejku, ale wypadki, no. Dobra. Weźmy to. Aha, nie mogłam tego wziąć. Dobra, ale on może weźmie, nie? I szoru, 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 szorowanko, szorowanko. I będziemy mieć to przygotowane wszystko na kolejny odcinek. <laughs> O, czyli nie znikają te rzeczy, no. Tak się właśnie nad tym głowiłam, zastanawiałam się, ale nie znikają. Dobra. To byśmy mieli. Dobra, tu, tu, tu. Nie, no to tak to mamy wszystko ogarnięte, tylko on musi jeszcze posprzątać. Lecimy tu, tu.
Dobra, mamy to. Tutaj sobie otwórzmy. Gówniana sprawa tutaj jest. I śmieciowa. Okej, chyba już. Dobra, to tutaj mamy czysto. Jeszcze tu. Szorujemy. Pomogę mu, no co on będzie taki biedny wszystko sam robić, nie? Dobra. Tu czysto, czysto. On sobie te śmieci, mam nadzieję, że pozbiera. O, już jest jakoś tak względnie, nie? Oj, ominęłam. I to też, dobra. Pod nosem, to co pod nosem, nie? To ominęłam. Dobra, no to tak to chyba jest względnie zrobione. Oj, tutaj. Dobra. Okej, okej. Pięknie. On zaraz idzie na przerwę, nie? To są jaja. On zaraz idzie na przerwę. Ale dobrze, dobrze, niech sobie chłop odpocznie. <laughs> Mam 11 punktów. To może jeszcze wydajmy te punkty. Tutaj byśmy... Może tu? O, mam jeszcze 5 punktów. No to chyba po kolei trzeba iść. Dobra, 2700, jeden punkcik został, to raczej za to już nic nie zrobimy. I tutaj chyba mogę tą płeć zmienić, tak? Zrestartować. Dobra, nieważne. Ja z moją postacią będę się z wami żegnać. Myślę, że w przyszłości zrobię z siebie babkę. <laughs> Trzymajcie się cieplutko i do następnego. Cześć!